Dzisiaj temat trudny, ale bardzo prawdziwy. Chodzi o liszaj płaski, czyli łysienie bliznowaciejące. Przypadłość, z którą coraz częściej zgłaszacie się do mojego gabinetu. O co chodzi? Drodzy, łysienie bliznowaciejące pozbawia szczególnie kobiety włosów na czole i przy skroniach. Oczywiście bywają różne inne formy, ale jest to bardzo charakterystyczny typ utraty włosów, bo czoło wydaje się nienaturalnie duże i bardzo trudno jest zamaskować taki ubytek włosów. Ale mam tutaj dobre informacje dla wszystkich osób zmagających się z typem, typem utraty włosów, bo w Hair Majesty mamy doświadczenie. Tworzymy uzupełnienia włosów na miarę, ale też adaptujemy nasze istniejące topery do Waszych potrzeb. Co więcej, w wyniku pracy z naszymi długoletnimi dostawcami opracowaliśmy rozwiązania, które są stabilne i pozwalają na zamaskowanie tylko tych elementów, które najbardziej Wam przeszkadzają. A więc tutaj obniżenia linii czoła i pejsów tuż przy uszach. Zapraszam serdecznie na spokojną rozmowę, żebyśmy omówili Wasze potrzeby. Ja bardzo chętnie pokażę, przymierzę i zapewniam, że wspólnie dojdziemy do rozwiązania, które pozwoli cieszyć się pięknym wyglądem mimo łysienia bliznowaciejącego.